Witam Państwa w piątek dwudziestego drugiego maja. Wczorajszy dzień jest kolejnym potwierdzeniem tego, że dla rynków finansowych najważniejszy jest obecnie krótki termin, ponieważ to pokazuje, że w dość krótkim okresie bardzo często dochodzi do zmiany sentymentu na rynkach. Wystarczą chociażby niewielkie negatywne informacje do tego, żeby inwestorzy przeszli z ryzykownych aktywów krótkoterminowo do ryzykownych, z bardziej do mniej ryzykownych aktywów i na odwrót. A wczoraj powodem tych spadków był wzrost zachorowań, jeżeli chodzi o koronawirusa. Również do spadków na giełdach w Azji przyczyniły się Chiny, które planują wprowadzić ustawę o bezpieczeństwie narodowym w Hongkongu. Taki ruch oczywiście wzmocniłby kontrolę Pekinu nad terytorium, co prawdopodobnie znowu może wywołać protesty. Wczoraj, jeżeli chodzi o wypowiedzi członków Fedu, Clarida powiedział, że być może będzie potrzebny kolejny dodatkowy bodziec pieniężny i fiskalny. Natomiast jeżeli chodzi o wczorajsze dane fundamentalne, zarówno ze strefy euro, jak i Stanów Zjednoczonych, te dane mniej więcej oscylowały w okolicy oczekiwań rynkowych. Nawet zauważyliśmy delikatne odbicie. Natomiast rynki jak na razie przeszły w tryb bezpiecznych aktywów. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny, o godzinie ósmej poznaliśmy gorsze dane z Wielkiej Brytanii, które pokazały sprzedaż detaliczną, spadek duży z poziomu pięć i jeden do poziomu aż osiemnaście i jeden. Oczywiście to są wartości ujemne. Rynki zakładały spadek do poziomu minus piętnaście i osiem. W dalszej części dnia jedynie bym zwrócił uwagę na minuty z ostatniego posiedzenia Europejskiego Banku Centralnego, to będzie godzina trzynasta trzydzieści i na koniec tego tygodnia godzina czternasta trzydzieści dane z gospodarki kanadyjskiej, sprzedaż detaliczna. No i też również ze względu na to, że mamy końcówkę tygodnia, w piątki bardzo często pojawiają się niespodziewane komentarze rynkowe, więc jak najbardziej na ten element zwróciłbym uwagę. Jeżeli chodzi o część techniczną, na indeksie dolara wczoraj rynki po raz kolejny przetestowały wcześniejsze minima z okolicy poziomu dziewięćdziesiąt dziewięć. No i też warto sobie zerknąć na niższy interwał, ponieważ często właśnie na niższym interwale można wywnioskować, że może dojść do zmiany trendu, na co w szczególności ja osobiście zwracam uwagę przede wszystkim na to, jak oczywiście cena zachowuje się w okolicy kluczowego poziomu. Jeżeli tworzą się mniejsze konsolidacje i te konsolidacje są agresywnie wybijane i nie cofamy się do początku tego ruchu wzrostowego, jeżeli wcześniejsze lokalne szczyty są bronione, to być może to będzie zapowiedź do zmiany trendu, więc tutaj To jest pierwsze powtórzenie się tego schematu. Drugie mieliśmy również bardzo podobne, ponieważ pojawił się kolejny silny, agresywny ruch paraboliczny. Nie cofnęliśmy się do początku tego ruchu wzrostowego. Rynki znalazły wsparcie w okolicy wcześniejszego lokalnego szczytu, więc w tym przypadku mamy drugie takie zachowanie. Trzecie już w mniejszej skali, to jest oczywiście spowodowane tym, że podczas sesji azjatyckiej mieliśmy do czynienia z mniejszą płynnością. Tutaj znowu nie cofnęliśmy się do początku tego ruchu. No jak na razie mamy czwarty i piąty przypadek, więc widać ewidentnie, że rynki cały czas przechodzą w tryb bezpiecznej przystani, więc przede wszystkim ja w takich warunkach bym się skupiał na niższym interwale. Jeżeli chodzi o potencjalne targety na indeksie dolara, to przede wszystkim obecnie jesteśmy w okolicy pierwszego ważnego oporu, poziom dziewięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt trzy. Gdyby doszło do korekty, na pewno bym zwrócił uwagę z wyższego interwału na poziom dziewięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt, natomiast jeżeli ta sekwencja wzrostowa dalej będzie utrzymywana, to prawdopodobnie kolejnym celem może być poziom w okolicy dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt trzy. Jeżeli chodzi o euro-dolara, na euro-dolarze wczoraj doszło do fałszywego wybicia wcześniejszego lokalnego szczytu powyżej okrągłego poziomu, natomiast później na zakończenie sesji europejskiej pojawiła się duża wyprzedaż na euro-dolarze, no i cena zatrzymała się w końcówce dnia poniżej dziennych minimów, czyli to są poziomy, o których zawsze wspominam. Podczas sesji azjatyckiej oczywiście doszło do kontynuacji ruchu spadkowego. No i jak na razie krótkoterminowym takim celem może być poziom w okolicy jeden zero osiem dziewięćdziesiąt sześć, niżej okolice jeden zero osiem siedemdziesiąt. Gdyby doszło do ewentualnej korekty, na pewno bym zwrócił uwagę na wczorajsze lokalne minima, to jest poziom zero jeden zero dziewięć trzydzieści pięć. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, na funcie brytyjskim w końcu zaczęły się pojawiać większe spadki, o których wspominam od początku tego tygodnia, więc krótkoterminowo najbliższym celem może być poziom, o którym wspominam od kilku dni, to jest poziom jeden dwadzieścia jeden trzydzieści siedem. Dzisiaj kluczowym poziomem może być albo poziom w okolicy przedwczorajszych, wczorajszych minimów, bądź też delikatnie wyżej, okolice jeden dwadzieścia dwa. A wczoraj zwracałem uwagę na konsolidację z sesji, z końcówki sesji nowojorskiej z przedwczoraj i tutaj przez znaczną część dnia funt brytyjski cały czas konsolidował się w okolicy tego poziomu. Też ciekawe było to zachowanie ceny, gdzie amerykański dolar zaczął wyraźnie się umacniać, natomiast na funcie brytyjskim jeszcze wtedy nie pojawiły się te spadki.
U S D C A D oczywiście dobrze jest skorelowany z indeksami, jak i też sytuacją na amerykańskim dolarze, dlatego też wczoraj pojawił się silniejszy ruch wzrostowy. Jak na razie ten ruch wzrostowy jest bardzo paraboliczny, więc wydaje mi się, że jeżeli w dalszej części dnia cofniemy się poniżej poziomu jeden czterdzieści osiemnaście, to być może dojdzie do korekty spadkowej. Wtedy kolejnym celem może być poziom okolicy jeden trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt, natomiast takim potencjalnym tar-, targetem w takim scenariuszu, gdzie amerykański dolar miałby się cały czas umacniać, a indeksy traciłyby na wartości, to kolejnym celem może być poziom w okolicy jeden czterdzieści pięćdziesiąt siedem. Amerykańskie indeksy wczoraj wyraźnie zaczęły tracić na wartości. S and P pięćset na wczoraj na przykład nie naruszył fałszywie wcześniejszych lokalnych szczytów. Na Dow Jonesie za to pojawiło się takie zachowanie ceny. Jak na razie krótkoterminowo najbliższym celem na S and P pięćset może być poziom dwa tysiące dziewięćset jeden bądź też niżej okolice poziomu dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt osiem. Kluczowym takim technicznym poziomem od góry może być poziom w okolicy dwa tysiące dziewięćset trzydzieści osiem. O, jeżeli chodzi o niemieckiego DAXa, wczoraj wspominałem o poziomie w okolicy jedenaście tysięcy sto sześćdziesiąt cztery. Dlaczego ten poziom? Dlatego, że na szczycie przedwczoraj utworzyła się konsolidacja. Zazwyczaj jeżeli tego typu konsolidacje są wybijane, często w momencie, gdy rynki testują ten poziom i ten poziom jest broniony, to być może to będzie zapowiedź do kontynuacji ruchu spadkowego. Dzisiaj oczywiście otworzyliśmy się z silną luką spadkową. Najbliższym takim celem na niemieckim DAXie może być poziom w okolicy dziesięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt osiem. Jeżeli chodzi o dolar jena, na dolar jenie bym pozostawał cały czas neutralny. Jak na razie te spadki, które się pojawiły, moim zdaniem są bardziej skorelowane, powiązane z sytuacją, ze zmiennością na indeksach, gdzie oczywiście indeksy tracą na wartości. A jeżeli chodzi o złoto, na złocie od początku tego tygodnia wspominałem o tym, że czekam na jakąś większą korektę. Wspominałem o poziomie w okolicy tysiąc siedemset dwadzieścia i właśnie bardzo precyzyjnie z okolicy tego poziomu rynki przetestowały ten poziom i jak na razie pojawił się silniejszy ruch wzrostowy. Gdyby dzisiaj miały się utrzymać te wzrosty, na pewno bym zwrócił uwagę na konsolidację z sesji azjatyckiej, okolice poziomu tysiąc siedemset dwadzieścia osiem, więc jeżeli ten poziom zostanie przebity dołem, to ja już bym był bardziej ostrożny, jeżeli chodzi o spadki. Po raz kolejny jakby doszło do przetestowania poziomu w okolicy tysiąc siedemset dwadzieścia, to na ten poziom bym zwrócił uwagę. Natomiast niżej kolejnym takim potencjalnym wsparciem w okolicy, jeżeli dojdzie do oczywiście spadków, może być poziom w okolicy tysiąc sześćset sześć. Jeżeli chodzi o rynek ropy, na ropie w końcu pojawiła się większa korekta, więc w ostatnich dniach naprawdę widzieliśmy bardzo silne ruchy paraboliczne na ropie, natomiast jeżeli pojawią się większe spadki na indeksach, wydaje mi się, że na ropie krótkoterminowo możemy powrócić do silniejszego ruchu spadkowego. Oczywiście, jeżeli będą się pojawiały sygnały dotyczące tego, że rośnie liczba zachorowań na koronawirusa, to być może krótkoterminowo znowu to może wpłynąć na spadki na ropie. Natomiast jeżeli chodzi o takie najbliższe targety na ropie, to prawdopodobnie mogą być poziomy okolicy dwadzieścia osiem czternaście, niżej dwadzieścia pięć sześćdziesiąt dwa. Również na srebrze wczoraj pojawił się silniejszy ruch spadkowy. Przetestowaliśmy dzisiaj podczas sesji azjatyckiej poziom szesnaście siedemdziesiąt sześć. No jak widać, srebro jest dużo bardziej skorelowane z indeksami światowymi, ponieważ na złocie pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, natomiast na srebrze pojawiły się spadki. Moim zdaniem to jest oznaka tego, że właśnie srebro jest bardziej powiązane z tym, z sytuacją gospodarczą na świecie. Więc tyle z mojej strony. Zachęcam do subskrypcji, życzę udanego zamknięcia tygodnia i do usłyszenia do poniedziałku.